3, 2, 1, start. Lewy 3, 20, prawy 3, 30, lewy 5, do prawy 5, przytnij, do lewy 4, przytnij, do prawy 5, przytnij, śmiało. Do lewy 5, przytnij, 30, lewy 5, 30, za szczytem lewy 4, 40, przez szczyt, prawy 6, długi, 30, prawy 5, przez szczyt, 70, na końcu hamowanie, prawy 3 z uwagą, 20, prawy 3 ciąć, szukaj asfaltu, do lewy 4 podwójny, 40, lewy 5, 20, 40, prawy 5, 40, już śmiało, lewy 6, 40, lewy 5, do prawy 3, hamuj, 30 i teraz jest lewy 3, mega syf, uważaj, tu nas wyniosło, bardzo dużo błota. Przechodzi na lewy 4, 20, prawy 4 ciąć, tu też śmielej i prosto, śmiało. Lewy 5, 100. Lewy 3, 120. Nie. Za szczytem hamowanie, szykana od lewej. Z uwagą hopa, 50. Przez most, prawy 5 ciąć. Do lewy 5 przytnij, 80, śmiało. Na końcu lewy 3 minus z uwagą, 20. Prawy 3 przechodzi na prawy 2, 70. Tu śmiało. Prawy 4 ciąć, tu uwaga syf, do lewy 4, uwaga błoto, do lewy 4, do prawy 5, do lewy 5, przytnij, do prawy 4, do lewy 4 długi, syf, lekki syf. 20, prawy 4 ciąć głęboko, 70 prostój, prostój pędzel. Lewy 3 do prawy 3 ciąć, tu też głęboko cięcie.
Gaz. Do lewy 4, 30, prawy 5, do lewy 4, do prawy 5, mega syf, mega syf, do lewy 4 nie wypuszczaj. 80, podbija i teraz śmiało pędzel. Lewy 5 kulą, do prawy 5, tu nie odpuszczaj. Do prawy 5, do lewy 5, 4, 50, lewy 6 przez szczyt, 40, prawy 5 minus, delikatnie przytnij, do lewy 6, 30, lewy 5 minus i 40, hamowanie, szykana od prawej i ona jest ciasna, od prawej.
Miałem ciepło na tamtym lewym.
60, dobra, jedź, 60, prawy 2 z drogi, za znak. Jedź. 40, lewy do prawy 3 ciąć, syf, tu głęboko ciąć, syf, do lewy 3 długi, długi, 20, lewy do prawy 4, 40 i prawy 3 syf, 20, lewy 3 minus, 20 z uwagą, mega wyryb, trzymaj prawej i 3, prawy 3, 30 szczytem, lewy 5, 40, śmiało. Na końcu z uwagą hamowanie, lewy 2, może ślisko, 20, prawy 2, bardzo ślisko, przez most, bardzo ślisko, gaz. I lewy 5 podwójny do góry, za szczytem lewy 2 na metę, tu przytnij, gaz.